Konkretnie chodzi o dzieci specjalnej troski w domu w Przytoku, dla których niedawno zorganizowano specjalny e, gwiazdkowy wieczór. Ten wieczór odwiedził również Grzegorz Żegleń, a swój mini reportaż zatytułował Dzieci Mikołaja.
Ile cię, jak to liściu dostał dzieci? Każdego dzieci Mikołaj. Czy Mikołaj jest kochany?
Specjalny Ośrodek y, Szkolno-Wychowawczy w Przytoku to placówka oświatowa dla dzieci o specyficznych trudnościach w nauce, zagrożonych niedostosowaniem społecznym.
Dostałem paluszki, soczek, ciaska, cukierki i taki fafelek.
Cieszą się z takiej paczki na przykład ze słodyczami, one będą to przeżywały jeszcze przynajmniej z tydzień, a śmiem twierdzić, że większość z nich 2-3 tygodnie. One chcą się tym podzielić, one na przykład przychodzą od razu do każdego, bo chcą się po- podzielić, chcą poczęstować, prawda? Cieszą się tą radością z nami wszystkimi.
Tęskni ci się do domu?
Mi? Nie.
Dlaczego nie?
No bo brat po mnie nie przyjeżdża.
Przyjeżdża ktoś po ciebie?
Przyjeżdża brat.
A mama, tato?
Mama? Mama pracuje.
Jak często jeździsz do domu?
Mama skoro to jeździ co miesiąc.
Są dzieci, które przyjeżdżają i na przykład pytamy, mm, no jak tam Wigilia w domu? I dziecko mi odpowiada, jaka Wigilia? Przecież tu była Wigilia.
Powiedz mi, co dostałeś w paczce?
Mm. On nie umie gadać, bo jedno ucho ma chore.
Zadaniem naszym jest y, tak prowadzić te dzieci poprzez indywidualną terapię, ażeby one wróciły do macierzystej, normalnej szkoły.
Jak z kimś rozmawiam, gdzie pracujesz w specjalnym ośrodku z dziećmi specjalnej troski, mówię, o to masz bardzo ciężko. A ja y, uważam, że jeżeli zaofiaruję się tym dzieciom cokolwiek, swoją osobę, swoją miłość, swoje oddanie, w tych dzieciach nie ma fałszu. Ja stokroć bardziej wolę z tymi dziećmi pracować niż z tak zwanymi y, normalnymi czy z normalnych szkół. Jeżeli ktoś ma im naprawdę coś do zaofiarowania, swoją osobę, swój czas, to one są w stanie za nim pójść praktycznie w ogień.
Jechał Mikołaj i jedzie, przyjedzie Mikołaj. Bardzo go kochamy.
Byłem w tym roku y, akurat we wszystkich domach w mojej grupie. Odwiedziłem 12 domów i tylko jeden jest taki, że w tym domu będzie Wigilia i w tym domu będą święta, takie prawdziwe, a w pozostałych czegoś tam zabraknie.